Zuzia, Buzia. Roblox, część druga.
Przepraszam.
Dzień dobry.
<laughs> Nie. Przepraszam was widzowie, więc dzisiaj będzie kolejna część. I jak widać, świeci mi słońce w oczy. Y, więc jak widać, no chodź tu. <laughs> Jak widać. <laughs> Wiecie dlaczego, dlaczego krzykłam teraz? Bo tata mi ugryzł w pupsko i tyle.
<laughs> No graj, to jest film na YouTube'a. Zuzanna.
Ała moje! Udo.
Super film, naprawdę. Siemanko widzowie, z tej strony Tata Zuzi.
E, muszę... Y, y. Słuchajcie, muszę wejść. Muszę wejść, bo muszę N N. Dobra. N, N,
Zuzia, to jest film na YouTube'a, ty musisz się starać.
N, N,
Musisz się postarać, a ty, do tej pory widzowie się nie dowiedzieli, o co chodzi. Tylko in, in, coś tam.
N, o. Czekaj, czym sobie N, N, tym. O, to jest motorek. To spróbuję. N. <laughs> Ja nie mam prawa jazdy. Słuchaj to. N, N, N. Skręcę się w kółko i tyle.
Miałaś dziewczyn szukać.
Aha, gdzie są moje córki?
Zuza.
<laughs> Do tej pory widzowie się nie dowiedzieli. Nie tu! Gdzie ja jadę? N, N. Nie wiem, chyba w dzisiejszym odcinku nie będzie tym. To będzie chyba z dziesięć tych serii. Więc y, po tym film... Nie! Po tym film nie! Pod, pod tym filmikiem zostawcie pięć. Y, y, znaczy... Y, na przykład y, dwadzieścia łapek w górę.
No i koniec. <laughs> Widzowie, chyba nigdy nie zrobimy tego odcinka prawidłowego. Nie, no motor straciłam, no nie. Ja chcę N N porobić. Nie mogę zrobić N N, N, N. E, widzowie, słuchajcie, bo e, e, ten e, będzie ste, e, w czwartki właśnie będę nagrywać. W czwartki. W same czwartki, tylko jak będę e, tydzień z tatą. Więc za tydzień we czwartek będzie.
Nie za tydzień, to za ten czwartek i później co dwa tygodnie.
W ten czwartek i później co dwa tygodnie będzie.
Później co dwa tygodnie. O. Widzowie.
Widzowie. To, to po co ludzie mają ciekawego w domach? W domach? Jak widzę, jestem w zamku jakimś. Z jakimś. Co mamy tu u góry? Jakąś biblioteczkę. A spadam do domu, bo ma to gdzieś. N, N. Sorry, kopnęłam się. N, N. Ej, to teraz... Nie, no wypadł mi stąd, to jest mój dom. Won. Won. Nie, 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 nie. Nie, mój drogi. Wypadaj. Wywalaj mi stąd.
Co jest taki duży?
Bo ja się zmniejszyłam. Wywalaj mi stąd, wywalaj. Dziad. Dobra, moi drodzy, wkurzona jestem, bo moje córki zginęły. Ej, znaczy nie umarły od razu. Ej, widzowie, idę jechać na cmentarz. Idę na cmentarz do mamy. Idę na cmentarz do mamy. Znaczy idę, bo nie jadę przecież. Bo N N nie mogę zrobić. Mogę zrobić N N jednak. Uwielbiam robić N N. Jedziemy na cmentarz. Do mojej matki, nie, do mojej mamy muszę jechać na cmentarz. O, zobaczcie, co tam jest. Zobaczcie, co tam jest. Cmentarza. Ale dzisiaj chyba nie pojadę dzisiaj. Nie, bo ma, mam jakieś załatwione.
Będę duży żłobek. Gdzie jedziemy? Na hamburgerka może? Jadę do K F C. Nie, nie, nie. Dobra, jadę do K F C. Zaparkowałam.
No i co, znalazłaś córki?
Nie, daj mi motor! Daj mi mój motor! Zwalaj mi stąd, wywalaj mi stąd! Wywalaj mi stąd! Kiedy ci się znudzi? No idź! Idź! No wypadł! Nie! Zostaw to! Zostaw to! Zostaw to! <laughs> Nie! Zostaw to! Zostaw to, bo wywalaj mi stąd! Ała. Wywalaj mi stąd. Wywalaj albo mi zostaw ten motor. Okej, stop, stop sobie. Jedzie stąd. Nie. Zostaw mnie! Nie wierzę w to! A ściszę to! I wywali mnie w kosmos! Pojechał se? Poszedł se, dobra, poszedł. Jezus Maria. Nawet do K F C mi nie dają iść. Wyjdź mi stąd. Muszę dziewczynek szukać. Może w K F C są. Uwielbiają K F C. Zostaw mnie. No idź! A widzowie, jednak nie pójdę do K F C. Już widziałam, że dziewczynek nie ma. Ten gość mi naprawdę nie odpuści. A pojedę sobie ciuchy przymie- poprzymierzyć. Chyba wie, gdzie jestem. Dobra, nie, nie wie, dobra, jednak nie. Jednak nie wie. Dziś, czas. Wy wyglądamy na matkę. Teraz idę sobie poprzymierzać jedne ciuszki.
Tak.
Przebieram się z tą matką, z tą mamą. To może wyglądać tak, żeby się dzieciom podobało. Ech, znowu wyglądam jak jakiś pajac. Co jest z tymi dziećmi dzisiaj? W tym roku. Ja nie wytrzymam, o co tu chodzi. Nie wiem o to, nie mam pojęcia. Po prostu nie mam. O co tym dzieciom dzisiaj chodzi? Nigdy się tak dzieci nie zachowywały. Te dzieci w tym roku są okropiczne. Nie wytrzymam. Dzieci mnie chyba doprowadzą do jakiegoś szoku po prostu. Idę po spodnie jakieś. Idę po spodnie. Oki, oki, oki. Spodnie muszę sobie. Ja nie wiem, ja wyglądam jak jakiś pajac w tych spodniach. Ja dobra, spodnie to już sobie wybiorę sama. Górę i dół. Sama sobie wybiorę. Nie wiem, czy komu to pasuje, nie mam pojęcia i nie chcę w ogóle wiedzieć, bo mnie wykończy cały świat. Dobra, wygląda jakby przynajmniej jakaś podobna matka. Zwykła matka. No, nie, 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 nie całkiem, ale... Dobra, jestem wkurzona, bo nawet ciuchów nie umiem znaleźć.
Gdzie te twoje córki?
No się szukam. Nie ma w K F C. No okej, dobra, ja to tego K F C po prostu nic się nie dowiedziałam. Moi widzowie. I ja! Dzień dobry, dzień dobry. O, idę tu sobie K F C. Tell me about where. Dobra. Dobra, dziękuję, do widzenia. Wziąłem sobie na wynos. W tę przedszkolanką nie chcę być jednak. Idę zawozić, bo ludzie chcą. Chcę wezmą. A wynos. Jadę do domu. Du, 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 du. Du, du, mm, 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 mm. Na, na, na. I za chwilę się kończy ten odcinek, widzowie. Nie patrzcie jak jadę, tylko pa pa.
Pa, pa, Zuzia Buzia. Wkurzona Duzia. W trzecim odcinku będziemy jeszcze szukać y, dziewczynek, więc y, oglądajcie i pilnujcie i patrzcie i obserwujcie mój kanał Zuzia Buzia i obserwujcie mój kanał i dwadzieścia łapek w górę dajcie pod tym filmem, pod tym filmem, daj, pod tym filmem dawajcie mi komentarze, komentarze, wszędzie mi dawajcie komentarze i łapki w górę. Yy, dwadzieścia tysięcy łapek w górę proszę mi dać yy, w tym, w tym odcinku. Na...
Nie ma takiej możliwości.
Cicho.
Oła.
Pod tym odcinkiem, pod tym odcinkiem proszę dać mi dwa tysiące łapek w górę. Yy, Boże, dwieście tysięcy łapek w górę. dwieście tysięcy łapek w górę pod tym filmem.
Milion.
<laughs> Dwie, tyle, ile, tyle, ile powiedziałam przed chwilą. I wtedy się pojawi trzecia seria. I w tym trzeciej serii, i w tej trzeciej serii będziemy e, właśnie szukać dalej dziewczynek. To e, pa, widzowie, moje buźki. To pa, w czwartki nagrywam. Pa. Dobra, y, y, pa widzowie. Pa buźki moje kochane, pa. Łapki w górę. Pa. Kocham was. Pa widzowie.
Do zobaczenia w następnym odcinku.